Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy, bardzo miło, że wpadłeś. Słuchajcie, Borussia Dortmund, będąca na drugim miejscu w tabeli Bundesligi, gra dzisiaj z Werderem Brema, który nie wygrał w pięciu ostatnich meczach. Jeżeli Borussia dzisiaj wygra, a zagracie sobie taki oto kupon za dwa złote, dostaniecie trzysta pięćdziesiąt złotych na grę. Jest to wtorkowa promocja od Superbeta, o której powiem zaraz nieco więcej. Oczywiście na początek jest wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem i dziękuję serdecznie za każde kliknięcie, które niewątpliwie pomaga rozwijać cały kanał. Do promocji przejdę za chwilę. Chciałbym tylko wrzucić informację, że mamy taśmy na cały tydzień i to takie mocne taśmy, wariackie taśmy. Kupony są opublikowane na naszym koncie superbetowym, strefujemy. Jeżeli masz konto na Superbecie, możesz te kupony sobie śledzić. Serdecznie zapraszam do sprawdzenia. Link jest w opisie pod filmem. Na pewno znajdziesz link do konta superbetowego, bo jest opisany. Zanim przejdę do kuponów ciekawych na dzisiaj, mamy debiuty. Powiem o promocji powitalnej, bo może mamy tutaj osoby zainteresowane, które chciałyby ewentualnie te trzysta pięćdziesiąt złotych w bonusie sobie przytulić. Jeżeli mamy tutaj osoby, które nie mają konta na Superbecie, mówię teraz do Was, no bo jest to promocja na dzisiaj dla każdej osoby, która konto w Superbecie sobie założy z dedykowanego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Znajdziesz na pewno podpięty komentarz na samej górze. Klikasz sobie w ten link i zaczyna się proces zakładania konta. W trakcie zakładania konta trzeba zaakceptować zgody marketingowe, rozpocząć proces weryfikacji konta gracza, no i trzeba wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych. To zapisuję do promocji na mecz Borussia Dortmund Werder Brema z pięćdziesięciu złotych za dwa złote. Tak jak mówiłem, dwa złote trzeba poświęcić. Gracie taki kupon z konta depozytowego, nie za żaden freebet. Po prostu dwa złote na zwycięstwo Borussii Dortmund. Jeżeli Dortmund dzisiaj wygra z Werderem, to w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin wy, za to, że z tego skorzystaliście, otrzymujecie trzysta pięćdziesiąt złotych w bonusie na grę. Prosty temat, standardowa superbetowa promocja, jeżeli ktoś by chciał skorzystać. Pierwszy krok w mega skrócie: założenie konta w Superbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, akceptacja zgód marketingowych, rozpoczęcie procesu weryfikacji konta gracza, wpłata minimum pięćdziesiąt złotych, zapisuję do promocji. dwa złote poświęcacie. Taki oto kupon musi być waszym pierwszym kuponem granym w Superbecie z konta depozytowego. Zwycięstwo Borussii Dortmund i tyle. I od godziny dwudziestej trzydzieści ściskacie kciuki, żeby Borussia wygrała. Jak wygra, w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin trzysta pięćdziesiąt złotych w bonusie jest na waszym koncie gracza. Można działać. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam jest link do sprawdzenia, do założenia konta i do odebrania promocji. I trzymamy kciuki za Borussię. Zanim przejdziemy dalej, to dwa konkursy, jest sporo meczów, to jak zawsze konkurs na naszym Facebooku. Typujecie rzuty rożne. sto złotych w puli nagród dzisiaj od Superbeta. Serdecznie zapraszam każdą osobę, która ma Facebooka, do wzięcia udziału w konkursie. Link do naszej strony facebookowej Obstawiamy Info jest w opisie pod filmem i lecimy z konkursem tutaj tak standardowo YouTube'owym. Standardowe dwie dychy do zgarnięcia w Superbecie. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować trzeba. Kanał Obstawiamy. Łapę w górę kliknąć tutaj pod filmem.
Dziękuję bardzo. W komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Stuttgartem a Eintrachtem. Dopisujecie swój nick gracza z Superbeta, typujecie do osiemnastej trzydzieści. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet. Nie biorą udziału w zabawie. Komentarze do waszej dyspozycji, a ja lecę do kuponów. I zaczynamy od propozycji Pawła osiemset i osiemset dwadzieścia pięć ziko na gole. Mamy rozbitą stawkę, żeby nie wbijać się w dodatkowy podatek. Bardzo dobrze. I mamy na początek overka dwóch i pół goli w Bundeslidze, H S V z Bayerem Leverkusen. No zdecydowanie pojedynek drużyny Leverkusen z górnej części tabeli z takim typowym średniakiem, nawet H S V troszkę poniżej średniaka jak na razie się prezentuje. Jeżeli chodzi o same gole, no to w meczach H S V dwa siedemdziesiąt pięć średnia goli na mecz ligowy, trzy i pół średnio gola w meczach Bayeru Leverkusen. No Bayer Leverkusen to jest ekipa bardzo overowa, jeżeli chodzi o, o słuchajcie, Bundesligę i no bo to w szesnastu meczach bilans goli trzydzieści cztery dwadzieścia cztery to faktycznie zachęca do tego, żeby overki w ich meczach grać. Tutaj over dwóch i pół goli i mamy dorzucony over dwóch i pół goli, słuchajcie, w półfinale E F L Cup, to jest oczywiście Puchar w Anglii. Tutaj jeżeli kogoś by temat interesował, jest mecz i rewanż, nie? Nie trzeba wszystkiego na jedną kartę stawiać. Mamy spotkanie pomiędzy Newcastle i Manchesterem City. No i faktycznie, jeżeli spojrzymy sobie na ostatnie mecze Newcastle i City, to są to mecze szalone, nie? Było dwa do dwóch Newcastle z Bournemouth ostatnio w F A Cup, w pucharze. Manchester City porobił to Exeter dziesięć do jednego w ogóle. To, to też było mecze o dziesiątego stycznia, nie? Chwilę temu. Mecze jeszcze tutaj, jakbyśmy sobie na Newcastle spojrzeli, cztery do trzech, szalone spotkanie z Leeds wygrane w lidze siódmego stycznia. Było dwa do zera z Crystal Palace, było trzy do jednego z Burnley. No dużo tych goli się pojawia, nie? A tutaj potrzebne są tylko trzy, więc mamy overek dwóch i pół goli w meczu H S V i Bayeru Leverkusen i w meczu Newcastle i Manchesteru City. Druga propozycja jest od Kuby. Tutaj zacznijmy sobie od tej Belgii. Mamy spotkanie pucharowe w Belgii, Charleroi z Klub Bruges, dwudziesta trzydzieści, spotkanie ćwierćfinałowe. Jeżeli kogoś by interesowało, to też można powiedzieć, że tutaj akurat jest jeden mecz. Nie ma spotkania rewanżowego, więc tutaj faktycznie trzeba postawić wszystko na jedną kartę. I jeżeli chodzi o to spotkanie ćwierćfinałowe, to są ekipy, gr-, które grają na najwyższym poziomie rozgrywkowym w Belgii, nie? Zdecydowanie lepiej prezentuje się Brugia, bo Brugia po trzech ostatnich zwycięstwach ligowych jest wiceliderem. Jeżeli chodzi o Charleroi, to jest jedenasta lokata na szesnaście ekip, nie? Więc jeżeli byśmy spojrzeli sobie tylko i wyłącznie na, nie, na ligę belgijską, no to, no to Brugia zdecydowanie lepiej się prezentuje. Tutaj mamy zakład na to, że Brugia w regulaminowym czasie nie przegra i zobaczymy minimum dwa gole w tym meczu. Dorzucona jest sklejka na mecz e, promocyjny od Superbeta, Borussia Dortmund, Werder Brema. Tutaj mamy zakład na to, że proszę bardzo, Borussia Dortmund spotkanie wygra i że zobaczymy gola w pierwszej połowie. Sprawdziłem sobie, jak to statystycznie wygląda. Jeżeli chodzi o pięć ostatnich meczów Borussii, to pięć ostatnich meczów było z golem w pierwszej połowie. Trzy ostatnie mecze z pięciu, trzy ostatnie z pięciu ostatnich rozgrywanych meczów Werderu To też gole w pierwszej połowie, czyli akurat tutaj statystyka jest po stronie Kuby. E, I mamy jeszcze rzuty rożne, proszę Ciebie, w Newcastle. Newcastle Manchester City, jeżeli chodzi o ostatnie mecze Newcastle, jedenaście, dwanaście, siedem, czternaście, jedenaście rogali. Jop, całkiem sympatycznie. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Manchesteru City, dziesięć osiem, dziesięć osiem, dziesięć. Też całkiem sporo tych rogali dowożą. Trzymamy kciuki. Zanim przejdę do kuponu od Damiana, przypominam, na naszym drugim kanale Strefa Typerów z Andrzejem typujemy. Robimy sobie wyzwanie od pięćdziesięciu złotych do tysiaka, to znaczy wyjściowo gramy kupon za pięćdziesiąt złotych, jeżeli wejdzie, to kolejny gramy za wszystko, jeżeli wejdzie za wszystko, za wszystko, za wszystko, aż na kolejnym granym, wygranym kuponie będzie tysiąc złotych. Wyzwanie trwa w najlepsze przez cały styczeń, codziennie macie publikowane co rano, e, filmy, to nie jest tak, że nic nie trafiamy, coś tam już siadło, także jeżeli ktoś by chciał sobie sprawdzić, ja serdecznie zapraszam. Link do kanału jest w opisie pod filmem i na dzisiaj na pewno też wyzwanie będzie, jakiś kupon jest dodany, także serdecznie zapraszam i trzymamy kciuki. Idę dalej do kuponu od Damiana, tutaj trzysta pięćdziesiąt złotych na tysiąc trzydzieści dwa, proszę bardzo. I mamy tak, minimum jeden gol Newcastle, czyli katowany mecz Newcastle Manchester City, no generalnie wydaje mi się, że powinny być tutaj gole, nie? Jeden gol Newcastle proponowany, do tego zwycięstwo Romy w jednej ósmej finału z Torino. Tutaj jeżeli chodzi o jedną ósmą finału Pucharu Włoch, też nie ma spotkania rewanżowego, nie? Roma jest po zwycięstwie ligowym na własnym terenie z Sassuolo dwa do zera, nawet po dwóch zwycięstwach ligowych można powiedzieć, bo Roma dwa ostatnie mecze wygrała po dwa do zera. E, Torino dwa ostatnie mecze przegrało dwa do zera z Atalantą, dwa do jednego z Udinese. No Roma, wydaje się, że dobra ta dyspozycja jest. Może nie gra Roma jakiejś porywającej piłki, takiej totalnie urywającej dupy, ale w takim meczu na własnym terenie raczej powinni być faworytem. Jest czyste zwycięstwo proponowane. No i jest jeszcze B T T S w meczu Stuttgartu i Eintrachtu Frankfurt. Pięć ostatnich meczów Stuttgartu to tylko dwa B T T S-y. E, pięć ostatnich meczów Eintrachtu to trzy B T T S-y. Tutaj trzysta pięćdziesiąt złotych na tysiąc trzydzieści dwa od Damiana. Teraz najmocniejszy kupon na dzisiaj. Mamy propozycję od Jarka i to jest już taka większa sklejka, nie? Bo mamy tutaj, czekaj, raz, dwa, trzy mecze wyciągnięte, ale tych typów naprawdę sporo jest tutaj nastukanych, nie? Zacznijmy sobie od tej Anglii. Zakład na to, że Manchester City nie przegra i zobaczymy minimum dwa gole. Czyli jeden jeden, dwa do zera, trzy do jednego, dwa do dwóch dla Manchesteru City. Nie mogą przegrać, minimum dwa gole musimy w meczu zobaczyć. Do tego dorzucone są rzuty rożne Newcastle i trzeba przyznać, że Newcastle w ostatnich meczach faktycznie tych rogali nabija, e, sporo. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Newcastle, siedem, osiem, osiem, cztery, jedenaście, więc tutaj naprawdę sporo rogali nabijanych. Czekajcie. Dobra, musimy zobaczyć, czy kamera jest podłączona do, do prądu. E, więc tutaj mamy tak, sklejkę pod City i rzuty rożne Newcastle. Do tego mamy mm, rzuty rożne, proszę Ciebie, w meczu Romy i Torino. No tutaj jeżeli chodzi o ostatnie mecze Romy, siedem, cztery, dwanaście, siedem, sześć. Ostatnie mecze Torino, w Torino zdecydowanie lepiej, bo dziewięć, dziewięć, jedenaście, osiem i pięć. Tutaj jest proponowany e, overek w tym spotkaniu pucharowym. Jeszcze mocna sklejka na spotkanie pomiędzy Mainz i Heidenheim. To jest taki mecz troszkę Za sześć punktów. Wiadomo, że to jest dopiero siedemnasta kolejka, ale to są dwie najgorsze ekipy w stawce, nie? Więc tutaj każda zdobycz punktowa, przedostatnie Heidenheim, ostatnie Mainz. Każda zdobycz punktowa może long-termowo w perspektywie całego sezonu być na wagę złota. Tutaj mamy zaproponowany zakład na to, że jednak Mainz na własnym terenie nie przegra. Zobaczymy minimum dwa gole w meczu, dwa sześćdziesiąt osiem i trzy osiemnaście średnie goli. Jest propozycja na overa rzutów rożnych, trzy czternaście, osiem siedem siedem w ostatnich meczach Mainz. Słabo, dużo underów, dziewięć sześć, piętnaście, czternaście, dziesięć, jeżeli chodzi o Heidenheim, zdecydowanie lepiej. I jest jeszcze propozycja na kartki, no bo jest to taki, mówię, mecz, no o przysłowiowe sześć punktów, nie? Jeżeli chodzi o ostatnie mecze, tak sobie wynotowałem, jak kartkują w ogóle te ekipy. dwa dwa, trzy cztery, cztery, jeżeli chodzi o ostatnie mecze Mainz, trzy zero, sześć trzy, pięć, jeżeli chodzi o ostatnie mecze Heidenheim, ale faktycznie to takie podłoże ze świadomością tego, wiesz, że walczysz tutaj o No naprawdę, no można powiedzieć o wygrzebanie się z tej strefy spadkowej w jakiejś tam niedalekiej przyszłości może sprawić, że będzie to ostry mecz. Nie musi oczywiście, ale może sprawić. Tutaj jest też propozycja na kartki dorzucona i z tego wszystkiego, no tworzy nam się naprawdę mocny, mocny kupon. Coś takiego od Jarasa. Zanim przejdę dalej, dwa kupony jeszcze, ale szybkie zaproszenie do naszej grupy na Facebooku. Ponad sto tysięcy ludzi, nawet ponad sto dziesięć tysięcy ludzi na Facebooku. Grupa facebookowa otwarta dla każdego z Was. Wrzucam tutaj jakieś najciekawsze kupony z zeszłego roku, które na grupie się pojawiały i generalnie wstęp jest wolny, link do grupy jest w opisie pod filmem i absolutnie nie musisz na grupie się udzielać, możesz sobie po prostu śledzić, co tam się dzieje, co grają inni grupowicze, jakie mają propozycje, może co wygrali, także serdecznie zapraszam, jeżeli temat Cię interesuje, link do grupy jest w opisie pod filmem, tak jak praktycznie wszystko. Przedostatni kupon jest od Matiego, sześć stów na prawie dwa tysiące złotych. Mamy, proszę Ciebie, over dwa i pół goli w meczu pomiędzy Bundesliga, nie? Stuttgartem a Eintrachtem i faktycznie ten overek pewnie pojawi się dzisiaj na kilku kuponach. Jeżeli chodzi o średnią goli jednych i drugich, piękna jest. Słuchajcie, w meczach Stuttgartu trzy przecinek zero sześć średnio gola na spotkanie. Dużo. W meczach <laughs> Eintrachtu cztery przecinek dwanaście gola na mecz. Jest to ekipa, która jest giga overowa, słuchajcie. Oni w tych szesnastu kolejkach, to jest szalony bilans goli. Ja nie wiem, czy to nie jest najbardziej overowa ekipa w lidze. Chyba jest. trzydzieści trzy gole strzelone, trzydzieści trzy gole stracone. Bilans na zero, no szaleństwo to jest, nie? cztery dwanaście średnio gola na mecz. I mamy jeszcze sklejkę na spotkanie Borussii i Werderu. Tutaj mamy propozycję na to, że Werder, proszę bardzo, strzeli gola. Wiecie, co mnie niepokoi w tym typie? Ano niepokoi mnie to, że Werder w trzech ostatnich meczach gola nie strzelił, bo trzy ostatnie mecze Werderu, no dobra, biorę pod uwagę towarzyski, no nawet towarzyski, no z Sankt Pauli nie strzelili gola.
Nie strzelili gola z Sankt Pauli, nie strzelili gola z Augsburgiem, nie strzelili gola ze Stuttgartem w trzech ostatnich meczach, nie? Tu jest proponowany gol Werderu i rzuty rożne Werderu, który w ostatnich meczach nabija odpowiednio jedenaście, jeden, trzy, cztery i siedem rogali. Coś takiego na prawie dwa koła od Matiego. No i mamy jeszcze kupon od Michała, mamy przedziały goli. Przedziały goli cieszą się dużą popularnością, ale trzeba powiedzieć, że nie jest to łatwy rynek do trafienia. Nie jest. E, tutaj, jeżeli chodzi o mecze Newcastle, Manchesteru City, Stuttgartu, Eintrachtu, B V B, Werderu Brema i Charleroi z Klub Bruges, w tych czterech meczach, w pierwszej, jak i w drugiej połowie musi być minimum jeden gol, maksymalnie trzy gole. Nie ma innej opcji. Wiadomo, że to są fajne kursy, bo to nie są łatwe typy do trafienia, tym bardziej jak przyładujesz sobie cztery takie typy na kupon. Tutaj kafel na blisko dziewięć tysięcy sześćset złotych od Michała. I tak prezentują się kupony na dzisiaj. Jeszcze ci powiem, że te trzysta pięćdziesiąt złotych jest dla ciebie, jeżeli chcesz dwa złote zaryzykować, bo jeżeli Borussia Dortmund wygra dzisiaj z Werderem, a zagrasz sobie taki oto kupon za dwa złote, to dostaniesz trzysta pięćdziesiąt złotych w bonusie na grę. I jest to promocja dla każdej osoby, która dzisiaj założy sobie konto w Superbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta trzeba zaakceptować zgody marketingowe, rozpocząć proces weryfikacji konta gracza, wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych. To zapisuję do promocji i uwaga, z pięćdziesięciu złotych poświęcacie dwa złote, bo z konta depozytowego trzeba zagrać oto taki kupon, zwycięstwo Borussii. I to musi być wasz pierwszy kupon grany w Superbecie. Tyle, czekacie. Za pozostałą kasę możecie pograć co tam chcecie. Jeżeli Borussia dzisiaj wygra, to w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin dostajecie wspomniane trzysta pięćdziesiąt złotych w bonusie i macie kasę na grę. Tam jest obrót trzy razy jeden dziewięćdziesiąt jeden. Fajne warunki jak na bonusy. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, jest tam link do odebrania promocji. A za dzisiaj dziękuję, trzymam kciuki za wasze kupony, jak macie coś pograne. Niech będzie zielono! Pozdro się Maelo. No i nara.